Ale piękne branie. Jest 10. sandacz. Kurde. Witajcie na kanale Co na Wędce. Dziś kolejne próby złowienia sandaczy. No, taka ryba jak dzisiaj padła. <laughs> Gratulacje, 8 dyszek. Już ktoś dzisiaj złowił. Piękne ryby przed chwilą nagrałem tutaj na echosondzie, jak podpłynąłem na stanowisko. Na tą miejscówkę, ale kurczę, no największe stoją niestety w toni. Pewnie nie uda się ich złowić, chyba że zejdą trochę bliżej dna. O kurda, to jednak ryba trzymała. Ech, dopiero co świeżo gumę założyłem. <laughs> Ale tu się cały czas piękne ryby kręcą. Tutaj z ogonem, okrąglutka. Naładowałem dzisiaj akumulator na full, bo wiedziałem, że będzie trochę wiało i cały czas wieje. W tym momencie no prosto w twarz, ale myślę, że to jest jeden z lepszych sposobów prowadzenia. W sensie rzucanie pod prąd, przynajmniej mi się dość często sprawdza. Więc silnik dziobowy będzie miał dzisiaj pełne ręce roboty. Czy tam śmigła. <laughs> Jest, siedzi. Siedzi pierwsza rybka, ale to chyba okonek będzie. O, coś rośnie. Kurde, tak lekko ta ryba szła, spadła. No dobra, ale to był chyba okonek. Ale fajnie zaczął rosnąć. Najpierw leciutko szedł. Dopiero tutaj przy łódce zaczęła ryba walczyć. No tutaj jest to wypłycenie takie koło mnie. Stoję prawie że przy samej krawędzi. Tak jak widać, tu jest to wypłycenie. Może jeszcze trochę pomniejsze. Tu jest wypłycenie, tu jest dołek. I zaraz popróbuję też większymi przynętami. Może się uda tą większą rybę, która wczoraj się skusiła, złowić. I zobaczyć, co to dokładnie było, jakiej to było wielkości, bo fajnie wędę przygięło. To już myślę, że mogło być takie 70 cm plus. Ale jakie to jest ciekawe, że tak nagle, z dnia na dzień nagle się odezwały jakieś fajne ryby, bo kurczę, no i tamten sandacz, jeszcze go nie widziałem na zdjęciach, ale ech, aż troszkę zazdroszczę, 8 dyszek, piękna ryba. I tutaj wczoraj też się parę ryb trafiło. Pewnie jutro już ich tutaj nie będzie. A, było branie, ale delikatne. Muszę gdzieś kawałek przepłynąć. To są jakieś mniejsze ryby. A co tu będę oszukiwał? No liczę na jakiegoś większego sandacza, a nie na okonie albo małe sandaczyki. Wyjąłem sobie kilka większych gum.
I popróbuję też większą gumą, bo pokazują się chwilami przepiękne ryby. Tu są fajne cienie rzucane. Widać tu, jak jest jasno. Tu już znowu ciemno, tu jest taka jakby mała półka, później wypłycenie. I jeżeli ktoś chce napisać, że podczas postoju to nie jest to, że to nie widać, że to nie jest prawda i tak dalej, no to pozostawię bez komentarza. Już tyle razy odpisywałem na ten temat. Jak ktoś wejdzie na tą kartę społeczność, która jest na moim kanale, to tam widać piękne ryby i specjalnie nie wrzucałem, jaka jest prędkość. <laughs> Chociaż mam takich zdjęć więcej przy prędkości 0. Po prostu kiedy przetwornik, akurat on jest z drugiej strony, ale kiedy przetwornik sobie stoi w miejscu, tak, tu jest rufa łódki i ryba nam przypłynie, to jest to samo, co my byśmy płynęli i przepłynęli nad stojącą rybą. Jest, siedzi. Dobra ryba. Jest. Ach, ale silny skubaniec. No już, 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 czekaj, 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 czekaj chwilę. O, już się wypiął od razu. Dobra, leć. Papa. Jest pięknie, jest. Kurczę. Pięknie. <laughs> A już tak czasami sobie pod nosem marudziłem, co z tymi rybami. No i kurczę, te rybki to takie, no ten miał może ze 40 cm, ale ten poprzedni miał na pewno ponad 50. Zgodnie z regulaminem amatorskiego połowu ryb, to już była wymiarowa ryba. I na każdych zawodach by się liczyła. Jest pięknie, ale było fajne branie. Jest, kolejna. No to już jest czwarta ryba chyba dzisiaj. Kolejny taki sam. To już 40 cm rybka. Mniejsza.
Leć płynie. Ale fajnie, szybko zmykają od razu w dół. Kurczę, te większe by się przydało, żeby się trafiły. Zaraz się tu odsunę. Wzdłuż jeszcze tego wypłycenia popływam. I przy samej krawędzi, bo tu jest dosłownie parę metrów ode mnie już jest to wypłycenie. Widać tutaj. O, tu jaka ryba. Przepiękna. I tu już jest to mocne wypłycenie. Ach, skubaniec. <laughs> Ciekawe, czy ogon będzie. Jest, siedzi. <laughs> Przepiękny. Jest i piąty. Jakie tutaj pijawki ma poprzyklejane. Leć płynie. Co za przepiękny dzień. Ojejku. <laughs> No i są te ryby. Ech, ale nie było ich tu wcześniej. I pewnie zaraz nie będzie. To są jakieś... Coś tutaj akurat musiało je na chwilę zatrzymać. Coś tutaj im się spodobało. Przede wszystkim, o właśnie, jest jeszcze jedna rzecz. Wczoraj, no teraz to wieje, tego aż tak nie widać, ale wczoraj było widać, że jest tutaj dość mocny nurt. Nie wiem, jak to nazwać. No wiadomo, że ta rzeka cały czas płynie, cała, tak? Ale było widać tutaj, że jest jakiś, aż tą gumę, jak ją podbijam, no bo ją prowadzę właśnie z prądem. A, był kolejny. Ona dużo szybciej płynie. Nie wiem, czy akurat właśnie przy tym wypłyceniu jakoś coś tutaj się dzieje, że jest po prostu jeszcze szybszy nurt. Jakiś taki zawijas się robi. Może tam więcej tlenu jest, coś się dzieje, no coś im tutaj akurat w tym momencie przypasowało. <laughs> Ojejku. Najpiękniejsze brania na świecie. Najpiękniejsze. No i ryby chyba też moim zdaniem jedne z najpiękniejszych. Może nie jakoś tak wyglądowo, chociaż to piękne są te sandacze, takie zawsze się wydają takie czyściutkie. Wiadomo, lin może być piękniejszy, bo jest bardzo ładny, zielony, te pomarańczowe oczy. No i widać nawet jak prowadzę, no bo to jest dosłownie moment i główka opada. To jest 5-gramowa główka, tam jest jakieś 4,5-5 metrów, gdzie rzucam. Może i na 6 schodzi, nie wiem dokładnie w którym momencie są te brania. Bo to jest tuż przy krawędzi, sprowadzam z krawędzią, znaczy z tego wypłycenia tutaj na płytszą i wzdłuż, i jeszcze bardziej po głębszej wodzie. Więc nie zawsze widzę dokładnie, w którym miejscu są te brania. W jednym miejscu są na pewno jakieś, nie wiem, roślinki, coś takiego, coś jest na dnie, bo czuć to co jakiś czas. No i coś im na chwilę tutaj przypasowało. <laughs> Przepiękne łowienie. Dobra, odstawię się kawałek do tyłu, żeby jeszcze rzucać tutaj sobie Do przodu, ale może kurczę jakaś większa. No są i też przy krawędzi ryby. A, te wkładki i buty to się suszą, bo wczoraj w nich łaziłem po Wiśle, trochę je opłukałem z tego piasku. O kurczę, tu jaka ryba. Ale tam pięknie coś przywaliło, jakiś chyba boleń. Już za drugi albo za trzeci raz. Na samym środku takiej głębszej wody, całej tej rynny. I co jakiś czas zmieniam też wędkę i rzucam większą przynętą. Też trzeba to kontrolować, sprawdzać, czy przypadkiem tu coś większego nie chce zjeść coś większego. No i widać tutaj, jak szybko jest opad, a w tym momencie rzucę z prądem. Będzie widać, jak dużo dłużej opada przynęta. No jest po prostu, jest jakiś mocniejszy uciąg. No fajnie, tylko no woda jest wszędzie niska, ale skądś ten prąd się bierze. Tutaj akurat, bo nie mówię, że wszędzie, bo często jest tak, że 5-gramową główką z tą małą przynętą, a w ogóle przynęta nie chce opaść do dna. W wielu miejscach jest tak, że i 5-centymetrowa przynęta widać, o ile dłuższy jest opad. To jest prawie 2 razy dłuższy opad. Nie dokończyłem, że w niektórych miejscach jest i tak, że 5-gramową główką jestem w stanie rzucić z prądem i pod prąd ściągać. Tak samo w miarę jest przyzwoity opad. Wiadomo, lekko wydłużony, bo to rzeka jednak, ale jest w miarę. A tutaj ten nurt czuć. Czuć po prostu, że jest płynąca woda. No i tak jak teraz wrzucam też na taką bardzo płytką wodę i kawałek po kawałku po prostu przeczesuję całą tą miejscówkę. Przerzucam się z powrotem na to, co działa, póki działa. Jest niesamowity dzień. Ale co ciekawe, w tym momencie w ogóle <laughs> ryb nie widać. Wcześniej było też jakiś białoryb widać, a teraz nic. Widać tutaj zacząłem się oddalać od krawędzi. Trzeba trochę skręcić. O. I przy samej krawędzi już znowu jestem. Kawałek wypłycenia i jakieś rybki stoją. I tu jaka ryba przy samej krawędzi. Tu jak widać fajnie kawałek dziurki jest i od razu stoją jakieś ładnie odbite ryby. A tu jak fajnie widać te wszystkie kamyczki, muszelki na krawędzi. Ale rybsko. <laughs> No wszystkich nie złowię, ale trzeba próbować. A partnerem kanału jest sklep alebranie.pl. Linki do aktualnych promocji zostawiam w opisie. I z kodem CNW jest 10% zniżki do całego zamówienia. I łączy się to też właśnie z promocjami, więc polecam. Często są bardzo fajne promocje, do tego jeszcze kodzik minus 10% na całe zamówienie. I naprawdę fajne rzeczy można dostać w dobrych cenach. Płynę powoli, więc ta ryba się rozciągnęła, ale tutaj coś leży fajnego na dnie. Prawdopodobnie fajna ryba. O, znów ryby się pokazały, fajnie.
Aj, spadł. Ale prawdopodobnie ogona może nie być. Tak było czuć go miękko. A nie, ogon jest. <laughs> Znowu była ryba się uwiesiła, ale to już chyba są okonie. Takie delikatne branie. O. Dzień dobry. Ogona nie ma. Ale dobra, rzucę jeszcze takiego bez ogona. Ciekawe, czy ten... Chociaż nie no, celują w ogon, widać. Jest, siedzi i bez ogona. Fajna rybka. Jest piękny. Czyli bez ogona też działa. O, spadł, popłynął. <laughs> I w sumie dobrze. Jeszcze lepiej. Ale pięknie przyładował. <laughs> Jejku, co za dzień. To jest jeden właśnie taki dzień w roku się trafia. Coś wspaniałego. Nie wiem, która to już chyba szósta ryba? Chyba szósta. Pierwsza spadła, nawet jej nie widziałem. No to można chyba zaliczyć. Była już caluteńka na wierzchu, a zresztą ja tych ryb ani nie zabieram. Po co je tak naprawdę brać do ręki? To jest cała frajda jest z brania. Jest, siedzi następny. Siedzi. Piękna ryba. Kolejna. 40, pewnie 5 centymetrów. Jest siódmy. Jest i siódmy. Lepiej. Ale zasuwają. Ale silne w ogóle są niesamowicie. To jest 40 wędek, nie? Hamulec chodzi, bo on nie jest zbyt mocno ustawiony, tak żeby też nic tutaj mi nie pękło. To jest plecionka 008. Co tam jest na tym dnie, że akurat dzisiaj im to tutaj tak pasuje? No i wczoraj. No to jest dzień, kurde, konia na sandaczach. Siódma ryba. Kolejne przepiękne branie. Tych brań to już nawet nie liczę. Kurczę, to jest coś niesamowitego. Coś tam musi być na tym dnie, że im pasuje akurat w tym miejscu stać. No i czekam, aż tutaj jakaś większa ryba też wejdzie, albo ją znajdę. Na razie, tak jak było widać wcześniej, te naprawdę takie mocno odbite, grubo odbite ryby. One, kurczę, pływają w toni, no. I to jest taka toń, że w sumie nawet woblera nie mam, bo to jest tak ze 2 metry nad dnem. Tu jest 6-7 metrów. Twitche mam, ale no twitche do 1,5 metra jakieś schodzą. Czyli coś w tym moim sposobie prowadzenia tej przynęty musi być. Teraz jest przynęta bez ogona, już dwie ryby Na nią wjechały. I to takie, nazwijmy, twitchowanie przy dnie gumą też daje dobre efekty. Też. Może to jest u mnie nudne na tych filmach, ale <laughs> u mnie to przede wszystkim to daje efekty jakiekolwiek. Jest, siedzi następny. Ósma ryba. Ósma ryba. Nie chcę się też tak pokazywać z tym sandaczem, bo stoi za mną łódka. No już, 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 czekaj, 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 już się uwalnię. Czekaj, momencik. O, i kolejna rybka, 45 ma na bank. Bła. To jest, kurczę, jakiś sen. Ja wczoraj z tej Wisły bardzo późno wróciłem. Ja mam nadzieję, że już się obudziłem i naprawdę jestem na rybach. Ósmy sandacz. <laughs> Ja ciekaw jestem, ile ja na tych rybach jestem. Jakaś druga godzina. Dobra, o! A tu jeszcze było branie. Myślałem, że coś tam przyhaczyło. <laughs> Kolejny kabanik sobie tutaj płynie. Ale założę gumę z ogonem. Nie to, że nie mam przekonania, oczywiście te sobie zostawiam. Mnóstwo ryb już złowiłem na gumy bez ogona. Ale nowa ze świeżym zapaszkiem. Kurczę, żeby się jeszcze jakiś jeden taki kabanik trafił. Ja wiem, że już przeginam. To już jest przegięcie zdecydowane. Złowiłem dzisiaj 8 sandaczy. Ale nadal jeszcze nie wiem, czy się obudziłem. To mi się cały czas śni. A we snach można sobie pomarzyć. Jeden kabanik by się przydał. Kurde, ale brania. Na płytszej wodzie teraz. Na grubo na razie nic. Miałem jedno takie dotknięcie, ale takie bardzo delikatne. Siedzi kolejny. Dziewiąty. 9. Jest i dziewiąty. Przepięknie. <laughs> Ja wiem, że to przegięcie, ale kurczę, tego dziesiątego to bym z chęcią złowił. <laughs> Już dawno by tak nie było. Tu jakie ryby po mojej prawej stronie płyną. Na tej płytkiej wodzie już. Ale żeby nie było, to co jakiś czas też oczywiście sprawdzam większe przynęty. Ta na razie się nie sprawdziła. 10-gramowa główka, teraz taki, nie wiem, to jest chyba 10 cm.
Ale przepięknie tutaj ryby widać. No to już w ogóle na głębokiej wodzie, czyli gdzieś tutaj na tym. Ach, coś kurczę było. No i kurczę, niestety na większe przynęty nawet tak naprawdę brań nie ma. Jakieś coś tam było, ale to tak jakby ryba, nie wiem, może próbowała za jakiegoś ogona, nie była może za duża. Nie wiadomo, o co chodzi, ale co jakiś czas te ryby się na chwilę pokazują i później znikają gdzieś z echosondy. Gdzieś jakby odpływały. Kolejna przepiękna ryba, ale w toni. Dobra, wracam do mniejszej przynęty i delikatniejszej główki 5-gramowej. Znowu zapomniałem zjeść, kurczę. Kabanos i ciasto w jednym pojemniku to jest dobry pomysł. Tylko na szybko kabanosa, żeby już nie burczało w brzuchu. Pyszne ciasto ze śliwkami, łyczek wody. O. A w trakcie piękna ryba kolejna przepłynęła tutaj gdzieś na płytszej wodzie. Nie wiem, na ile było widać, ale jaki piękny złoty leszcz się wynurzył na chwilę. Kurczę, najgorsze są te do złowienia, przynajmniej dla mnie. Te w toni. Podniesione jakieś 2-2,5 metra. No i teraz tak sobie myślę, coś te brania ustały, jakieś jedno pociągnięcie takie delikatne było jakby od niechcenia. Teraz spróbuję użyć ciężkiej główki, bardziej jaskrawej przynęty i to jest 20-21 gramów. I obstukać trochę to dno, może te ryby, które są podniesione, tym stukaniem się zainteresują. Nie wiem, na razie nie mam pomysłu. Jeszcze mam trochę łowienia, jakieś pewnie 3 godzinki, więc trzeba czegoś popróbować. O, tutaj stoją jakieś ryby. No i kurczę, ryby ucichły. No chyba że je wyłowiłem, no bo też ile można ryb złowić w jednym miejscu, ale widać tu jeszcze fajne ryby. Widać je na echosondzie. Spławia się drobnica. Bolenie też chodzą przy powierzchni, zbierają drobnicę. Widać też tutaj bardzo ładnie właśnie odbite ryby. Czy tam sandacz, nie wiem, okoń, coś jest, ale kompletnie teraz nie chcę brać. Ciekawe, jak te rybki zareagowałyby może właśnie na wirujący ogonek. To by je jakoś mocniej pobudziło. Później jeszcze może nawet jakąś cykadę wyjmę. Coś, co bardzo mocno wibruje. No ale takie zapisy dają pole do wyobraźni. Aj! Za sam ogon tylko trzymał. Skubaniec. Już po prostu są niechętne do jedzenia te rybki. No ale spróbuję jeszcze połowić. Jeszcze chwila jest. O! Tu jakieś są. Ale było branie, zapatrzyłem się na tą falę, która się zrobiła. Ech, kurczę, fajne branie było. Kurde, kolejne branie i znów nie ma ryby. A dosłownie przy samej łódce. Przy samiutkiej łódce.
Ale piękne branie. Jest 10. sandacz. Kurde. Nie, co ona tak krąży? Co to jest? Ojejku. Coś ty tu, panie, narozrabiał. No jest 10. sandaczyk, ale płyń sobie od razu. Ech. Ale piękna ryba tutaj stoi. Dobra, wycofuję. Przestawiłem się z tamtego miejsca, no bo były delikatne brania. Znaczy to ostatnie, no to było piękne branie. Nie wiem, jak on bokiem to trafił. Ale to były malutkie rybki z tego, co było widać, więc się przestawiłem. Znalazłem jakieś fajniejsze już na samym kanciku. No zobaczymy, czy będą chciały brać. Było branie. Ale 10. to już się trafił, taki 20 parę. No, jest łuska jakiejś ryby. No i chyba wyłowiłem wszystkie ryby, które tutaj były i się przeniosły te, co wypuściłem. Coś tam się pokazuje jeszcze na tej echosondzie, ale to w wielu miejscach tutaj widać dużo ryb. Miałem nadzieję na jeszcze jednego jakiegoś większego, a ten 10. <laughs> okazał się najmniejszy. <laughs> Ale tutaj ryba stoi piękna. A tutaj stada pewnie białorybu, leszczy. Opłynę sobie teraz tą górkę i zobaczę, czy coś może po drugiej stronie coś się będzie działo. No zostało mi jeszcze te 45 minut, trzeba to jakoś wykorzystać. I fale też robią sporą. No i właśnie najgorsze są takie tematy. Tutaj widać rybę, przed chwilą była ładnie narysowana, ale jest 2,5 metra nad dnem. I tych nie umiem złowić. Jest, siedzi. O, ale to już malutka rybka, chyba że zacznie walczyć. Nie. Maluszek. 11. No już, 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 czekaj, nawet spróbuję cię nie... O, papa. No ale tu ryba przy samej krawędzi, tylko już u góry przepływa. Przepiękna. No i dobra, zostało ostatnie 10 minut wędkowania. Przepiękny dzień. Tyle sandaczy. No może rozmiary nie były jakieś genialne, ale te rybki już takie 40-taki. Pięknie tą wędę gięły. No sprawdziła się tak naprawdę jedna przynęta. Większe przynęty nie chciały się jakoś odpalić, nie interesowały je. No i bardzo delikatnie, krótkimi skokami, obyło branie. Krótkimi skokami po dnie. Z takim małym jeszcze twitchingiem. Ja to tak 3-4 razy jeszcze machnę, 2 razy różnie. Nad samym dnem. Tak jakby coś tam Ledwo żyło już na dnie. To było przepiękne wędkowanie. Ostatecznie skończyło się na 11 sandaczach. Przepięknie. Jeszcze kolega stanął obok, też jeszcze jednego złowił. Ale już wszystkie są chyba wyłowione. Już się przeniosły. Dziękuję za obejrzenie filmu. W lewym dolnym rogu jest playlista z filmami o podobnej tematyce. W lewym górnym rogu mój najnowszy film, a w prawym górnym rogu zachęcam do subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnym filmie.